Witajcie, widzowie, bardzo serdecznie w trzecim już odcinku Piraci z Karaibów! Gra wideo Disney! Właśnie teraz zauważyłem, że to jest Disney. Disney! No właśnie, to jest Disney, właśnie teraz zauważyłem. Dobrze, wbijamy na wczytaj grę, miejsce czwarte i po prostu wbijamy do naszej wspaniałej gry pięknej. Oj, słuchajcie, jak ja w tą grę lubię grać. Po prostu zobaczyłem to ogólnie po prostu, ale spodobała mi się ta gra, bo nagrywam to już trzeci odcinek i tak mi się, słuchajcie, ta gra spodobała. Dzisiaj akurat nikogo ze mną nie ma, ale naprawdę, słuchajcie, ta gra mi się tak strasznie spodobała. A i słuchajcie, ogólnie myślałem, żeby zrobić fabułę z tego jakąś, że nie to, że tak o, zbieraj, zbieraj pieniądze, czy coś takiego, tylko no, zobaczcie, podam wam przykład. Witajcie, widzowie. Ja jestem kapitan Jack Sparrow i witam was w odcinku naszym. O, witaj, Will, co tam u ciebie? No wiesz, trochę tego, trochę tamtego. Może ruszajmy tam, gdzie mamy ruszać. Naturalnie, wyruszajmy na mapę Klątwa Czarnej Perły i coś takiego, żeby zrobić taką fabułę z tego, ale to już do was należy wybór po prostu. Durny krab. Musicie mi napisać w komentarzach, czy tak chcecie, czy tak nie chcecie. Czy to by było waszym zdaniem fajne? Jak tak, to tak by wyszła cała gra Piraci z Karaibów oczywiście. Nie było już by takich odcinków jak pierwszy, drugi, czy teraz na przykład trzeci, ale no cóż. Dobra, wbijamy. Tak. Rozdział pierwszy Port Royal zrobiony. Rozdział drugi Tortuga zrobiony. Rozdział trzeci Czarna Perła atakuje. To będzie chyba jakieś ciekawe, słuchajcie. Tak, to będzie ciekawe jakieś. Na pewno będzie ciekawe. What the hell? Co to był za jakiś ogromny węgorz?
Oczko normalnie. Oko, oko Boga. A co, oni tego nie widzą? Oni tego oka chyba nie widzą. <laughs> Ale długi teleskop. Oj, na przykład bym też podkładał głos pod tej łe, ła, łe, be, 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 be. To też bym podkładał głos i tak by wyglądała ta seria fabularna ogólnie, ale nie wiem, czy by się wam spodobała ta fabularna seria. No Boże! No skąd oni mieli słonia na statku? Okej, no to pora na bitwę naszych ogromnych statków. Zbieramy pieniądze. Ogólnie jak coś, to ta fabuła by się zaczęła od drugiej części tej gry, czyli od Skrzynia Umarlaka. A słuchajcie, teraz ogólnie moja mama wbiła domofonem do domu, więc jakbyście usłyszeli jej głos, to się proszę nie zdziwić. Dobra, jak tym strzelać, bo ja tym jeszcze nigdy nie strzelałem, bo na poprzednim Matik strzelał. W to? W to? Chyba w to. Tak, w to. Dobra, ogólnie zobaczmy, kogo mamy. Willa, Gibbsa, Cottona, Martiego, Annemarię. O, możemy być Elizabetką, ale dobra. To teraz ogólnie się zajmijmy tym, że by to naprawić. A masz!
Aha, i widzowie, ogólnie mam taki maraton, że jak wbijecie 10 tysięcy łapek do 16 pod tym filmem, to nawet dzisiaj może się pojawić już następny odcinek. Tak, widzowie, nawet dzisiaj może się następny pojawić. Nie, zanim tam zejdziemy, to ja sobie kasę pozbieram, bo pamiętacie, na co my zbieramy? No właśnie, na wynik razy dwa, a wiecie, jak dla mnie ważne są zawsze we wszystkich grach pieniądze. Ja jestem jakimś pieniądzomanem, nie wiem, jak na to się mówi, ale najbardziej właśnie mi na pieniądzach zależy zawsze. Dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Ogólnie mamy tutaj czarną perłę. Ej, a oni są z nami czy nie z nami? Bo ja już nie wiem. Bez sensu. Hej, no ale w Tortudze, widzowie, słuchajcie, to myśmy zbierali tą załogę, nie, widzowie? A skąd się te dwa dziady tutaj wzięły? Ogólnie teraz idziemy dalej. Ło. Kurczę, widzowie, słuchajcie. Masakra. Tutaj mamy pokrętło. Widzę, słuchajcie, ja jestem przeziębiony trochę. Ściszę jedną kreseczkę, bo tutaj mojej mamie to trochę przeszkadza, nie wiedzieć czemu. Mimo to, że drzwi zamkła, więc to trochę dziwne, ale dobra, co tam? Co mi tam? Wisi mi to, dobra. Ważne, żebyście wysłyszeli. Ja tam na animacji trochę podgłośnię i wszystko będzie dobrze słychać. To tam mały problem akurat, ale... O nie! Pieniądze! Jak mogłem tyle pieniędzy zostawić? E? A tu coś jest. Nie wiem, co to jest. O, ona jest dobra. Ona najlepiej w ogóle wszystko ogólnie robi. Proszę. Czekajcie, zaraz tam gdzieś strzelimy jeszcze. Dobra, dobra.
Co to? Strzałki mi mówią, że mam iść tu. Okej, to teraz. Aha, jeszcze raz budujemy. Aha, chyba ja już kumam, co tu należy zrobić. I piszcie mi ogólnie, czy wam się podoba ten pomysł z tą serią fabularną. O, tu mamy armatkę naszą. Armatka nie jest jak parotka, to nie jest leciutkie, małe, przepraszam, że tak powiem, główienko, to jest poważna sprawa. Wiecie co, jeszcze tutaj ani razu nie zdobyliśmy prawdziwego pirata. Może teraz nam się udać, bo tu jest naprawdę dużo pieniędzy. Jak się postaramy, to możliwe, że to zdobędziemy, widzowie. Aha, ja już wiem, do czego nam to. No właśnie. Bach! Proszę. Pieniążki. Aha, dobra, dobra, wiem już co. Jej! Monety. Pieniądze. Ua! Ua. Nie, ja biorę tego gips. Gips jest najlepszy, słuchaj. A, nawalamy się po prostu. Przenosimy takie ciężary. Normalnie opłacało się chodzić 3 miesiące na siłownię. Dobra, słuchajcie, po prostu. Tam był święty Mikołaj, tylko że z czarną brodą. Tam był święty Mikołaj, tylko że z czarną brodą i tyle.
O kurde, mol. Okej. A! Nie! Do góry. Ja jeszcze tu niczego nie zrobiłem. A przecież zależy nam na pieniądzach i to nie powiem jak bardzo. Zwłaszcza, że nie tylko chcemy mieć złoty klocek dodatkowy, ale też ogólnie chcemy mieć ten wynik razy dwa, tak? A ciężko będzie na niego raczej uzbierać. Dobra, nie. Idziemy na dół po prostu. O! O! Yeah, mamy prawdziwego pirata. Ale to nie znaczy, że przestanę zbierać monety. No i co teraz mamy z tym sobie zrobić? Ło! Łomatko! Łomatko! Aha, dobra, dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Ej, moneta. Aha, dobra. Rozumiem, zepsułem. A, skrzynka!
Okej, to mamy teraz małpkę pokonać, okej. A, Jacka, Jacka, Jacka. A, ona też może być, dobra. Ale skoki, patrzcie, normalnie w tył, w tył. Nie, nie, w przód, dobra. Walczymy! To jest! Woo! Nie! Tracimy pieniądze tylko widzę, nie opłaca się tak. Ale to super. Jack tak do góry może? Fajnie. Statek w butelce. Hop! Aaa! O, mówię, że się opylało na... O, wy małe wredne. O, patrzcie, jak się na siłownię opylało chodzić. No, jak się na siłownię chodzi, no to można udźwignąć nie jeden ciężar, co? No, no, tak to się opłaca, nie? A tak to wszyscy mówią, nie, nie będę chodził na siłownię. A później to jęczą, że w ogóle mięśni nie mają. Dobra, dobra, już koniec z wygłupami, nie ma. Nie ma tak dobrze. Aha. Gips! Jesteś odpowiedzialny za wszystkie zepsute przedmioty. Dlaczego to jeszcze nie jest naprawione? Tym razem naprawdę się popisałeś, Gips. Wii! Tarmosimy to do góry, tarmusimy to do góry, tarmusimy to... O, pomarańczowa łódź. Od kiedy na czarnym statku są pomarańczowe łódki? Dobra, ja się nie chcę czepiać, ale ten kapitan to jest jakiś tępy. Jak może na czarnym statku być pomarańczowa łódka?
Błagam was, ludzie, oni w ogóle nie mają talentu do wystroju z wnętrz. Weź się ode mnie, dziadu, odczep, kurde. Tak, mówię, jeszcze dzisiaj może być następny odcinek, jak dobijecie 10 tysięcy łapek. Aha, nie, dzisiaj nie będzie następnego odcinka, bo dzisiaj przecież ma być live specjalny. No właśnie. Zapomniało mi się. Ej. Jack Sparrow, kamizelka. Elizabeth Swann. 100% piątka. Aha, nikt ze mną nie gra. Dobra, to sam ze sobą. O, dużo to nam do 500 tysięcy nie brakuje. O, ale żeśmy rzeczy znaleźli. One. One, two. Wróć do portu.
Dobrze. No to teraz widzę, się musimy po prostu. Hej, hej, hej! Elo, elo, jakiś haker czy co? Co to? Nie, jakiś haker mi się wkradł na kompa. Ej, ej, ej! Halo! Nie no, bez jaj, jakiś haker. Dobra, nie, w grze to on mi akurat tam nic nie zrobi. Ale co jakiś haker mi tu robi, kurczę? Ej, wyłączył się bez sensu. Patrzcie, ile mamy już postaci. No i to. Nie, ja tego jeszcze nie kupuję, sorry. Sorry, ale ja tego jeszcze nie chcę kupować. Bo ja wiecie, na co zbieram. Ja po prostu zbieram na skarb razy dwa. I ile mi brakuje? Jeszcze 260 czegoś tam. Nie no, słuchajcie, po prostu zobaczcie. Jak Kaj się szkolił na ninja, prawda, to musiał przejść mniej więcej taki tekst jak to, skakanie po belkach. To robimy test. Hopa, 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 hop. Przegrałeś? Przegrałeś. Co? Haker znowu? Tak, tym razem z mikrofonem jestem tu ja. Domyślasz zapewne się, kto to jest. Joda? Joda! Oddawaj mi mojego przyjaciela. Porwałeś Matika na tym odcinku z Minecrafta. What the fuck? Co dzieje się tu? Ja uciekam stąd. I miłej zabawy życzę ci. Joda! O. Malot. 10 tysięcy. Nie. Ja nie wydaję pieniędzy na takie bzdety, bo te 10 tysięcy to nam się w przyszłości przydadzą. O. Coś ja tam widzę, coś ja tam widzę. Au! Durny koń.
Dobra. Coś znaleźliśmy. Łopata. Pies! Weźmy sobie Jacka, załóżmy. A! Szkielet! A! Jestem szkieletem, jestem szkieletem, jestem szkieletem. A no tak, bo te szkielety mogą chodzić pod wodą, ale fajnie. Ui, ui, ui. Jestem duchem i latam, a za mną lecą jakieś pierdoły, czyli w tym wypadku balony, a w tym wypadku balony to są pierdoły, a te pierdoły to balony, które są tak naprawdę bąblami. Tak to w życiu bywa. Nie! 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 Jest. Gdzie mój skarb? Tu. Dobra. Nie! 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 Mój skarb! A, wezmę sobie drugi. Pod warunkiem, że się drugi pojawi. O, jest drugi. Dobra, widzowie, to ja po prostu, słuchajcie, się z wami żegnam. Tylko zrobię jedno, bo widzę jakąś bombę.